Cześć, ja jestem Maciek, a dzisiaj Wam przedstawię moją makietę na konkurs Bartosza WW2. Zapraszam. Tak wygląda makieta. Przedstawia ona rynek warszawski. Tak się to prezentuje. U góry, może zacznę od samej góry, widać samolot Junkers Stuka 182. Jest to bombowiec niemiecki. Jest tu dużo, to może zaczniemy od tyłu. Zaczniemy od strony niemieckiej. Jest tu mur, który mur oddziela od rynku. Znajduje się tu armata Flak 36-37, którą operuje jeden z niemieckich żołnierzy. Obok jest oficer, który wydaje rozkazy, a obok widać armię niemieckich żołnierzy, którzy celują do polskiego transportera Kubusia. Na Kubusia została przeprowadzona zasadzka, zostały podłożone miny i wszyscy złapali i pojmali polskich powstańców. Kubuś akurat transportował działo. Jest to armata o kalibrze 108, 132 mm. Pewnie by się przydała na polu bitwy, ale Niemcy ją uprowadzili. Obok widać pierwszą kamienicę niemiecką. Tak się prezentuje. Widać tutaj dwóch Niemców. Jeden z bronią na stojaku strzela i celuje do Polaków na barykadzie, do której zaraz przejdziemy. Obok widać żołnierza z karabinem M40, który celuje także do polskich powstańców. U góry widać jednego z powstańców, który dostał kosą po brzuchu, oraz dwóch niemieckich żołnierzy. U góry jest taras. Tutaj jeden z żołnierzy niemieckich celuje do wozu pancernego Kubusia. Tak się prezentuje pierwsza kamienica. Ma ona flagę Polski, która pewnie zaraz będzie ściągnięta. Kolejny domek przedstawia, znajdują się w nim plany na bitwę przechwycone przez Niemców. Widać tutaj powstańców, którzy muszą się poddać. Tutaj widać plany i Polaka. Obok tam dalej widać żołnierza z pancerfaustem, który celuje także do barykady. Mamy tutaj drugie piętro. Znajduje się tu snajper, który celuje do żołnierza na dachu oraz drugiego z żołnierzy. Jest to oficer, starszy marszałek, który celuje do Polaka.
W domku obok widać niemieckiego żołnierza, w sumie dwóch. Jeden biegnie z karabinem M44, M40, a drugi rzuca granat w domek, w którym przebywają Polacy. Przejdę teraz do domku obok. Widać tutaj polskiego legionistę, który jest ranny, opiekuje się nim pielęgniarka. Widać nosze oraz apteczkę. Tutaj na piętrze nic nie ma, ale u góry widać trzech powstańców, którzy strzelają do niemieckich żołnierzy. Kamienice obok. Tutaj był domek, tak postanowiłem, i widać gruzy domku. Jest tu barykada zrobiona przez Polaków, za którą się ukrywają i celują do Niemców. Tutaj mamy zwykły oficerski pistolet, którego będą używać po zabraknięciu naboi do ciężkiego karabinu na stojaku. Kamienicę obok widzimy także dwóch powstańców, którzy ze sztucerami, bronią o nazwie sztucer, celują do jednego oficera czołgu, który wyszedł strzelać się z Polakami, oraz do niemieckiego legionisty. Tutaj u góry widać Polaka z niemieckim hełmem przemalowanym na polskie barwy, który celuje do żołnierzy obok. Na samej górze widać Polaka z ciężką strzelbą bojową, strzelbą myśliwską, celuje do oficerów czołgu. Tutaj mamy jeszcze Polaka, który celuje do jednego z przywódców czołgu. Tutaj znajduje się Tiger 1. Jest to legendarny i podstawowy czołg armii niemieckiej. Jego znaki to 411. Tutaj widać granatniki. Ma on czteroosobową załogę, lecz dwójka wyszła, a dwóch została w wieżyczce i celują do Kubusia. Tutaj widać dwóch niemieckich żołnierzy, którzy właśnie wyszli z czołgu. Tutaj widać jednego z niemieckich żołnierzy, który ładuje amunicję do ciężkiego karabinu maszynowego. Praktycznie to już jest koniec. Jeszcze co wam tu mogę pokazać. Rynek. No i ogólnie takie miejsca, których nie widzieliście. Czyli na przykład takie, tutaj i tutaj. Tutaj jest stojak, na którym na przykład na rynkach w Krakowie, we Wrocławiu, w Warszawie stoi na rynku, na którym są wiadomości. Została na nim namalowana, nie wiem, jak to nazwać, Polska walcząca, rysunek. Obok widzimy niemiecki motocykl, który został rozwalony, oraz niemieckiego żołnierza z ciężkim karabinem maszynowym, który strzela do polskiego żołnierza.
Tak prezentuje się cała makieta. Teraz Wam pokażę ją od góry. Tak ona się prezentuje. Jeszcze tutaj samolot. Myślę, że Wam się spodobało. Jest to mój pierwszy odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie. Cześć.